Witaj, droga oświecona duszo, witaj w tej przestrzeni pokoju i nadziei. Dziś chcę podzielić się z wami czymś wyjątkowym. Jest to przesłanie, które aniołowie przynieśli bezpośrednio z nieba, przesłanie skierowane specjalnie do twojego serca. Wyobraź sobie przez chwilę, że właśnie teraz anioł jest u twojego boku i szepcze słowa miłości i pocieszenia. Widzi cię dokładnie takim, jakim jesteś, ze wszystkimi twoimi zwycięstwami, twoimi wątpliwościami, twoimi lękami. A jednak jest coś, co chcę, żebyś wiedział. Jesteś kochany. Mocno. Głęboko. Na zawsze. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło, jakie błędy według ciebie popełniłeś i jakie zmiany przyniosło życie. Jest ktoś, kto widzi twoją prawdziwą istotę, ktoś, kto kocha cię bezwarunkowo, bez barier wieku, czasu i okoliczności. Przygotuj się na otwarcie serca i zanurzenie się w tym przesłaniu, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz miłość w swoim życiu. Anioły są boskimi posłańcami, wysłanymi, aby prowadzić, chronić i przypominać nam o czymś istotnym. Miłość jest wieczna, czysta i bezwarunkowa. Pochodzą z niebiańskiego królestwa, aby przynieść nam słowa pocieszenia i mądrości, szczególnie w czasach, gdy czujemy się niewidzialni lub zapomniani. Dziś chcą, abyś wiedział coś, co mogło zgubić się w rytmie twojego życia. Jesteś głęboko kochany. Tak, jest ktoś, kto patrzy na ciebie z czułością, która nie zna barier wieku, czasu i ograniczeń. Dla tej osoby każda zmarszczka na twojej twarzy opowiada historię, każde doświadczenie jest cenną rzeczą, a każde marzenie, które wciąż nosisz w sercu, jest godne podziwu. Być może zadawałeś sobie pytanie, czy komuś jeszcze na mnie zależy? Czy czas wymazał moje znaczenie dla ludzi? Czy miłość nadal należy do mnie? Te wątpliwości są ludzkie i aniołowie to rozumieją. Wiedzą, że społeczeństwo często kojarzy miłość i wartość z młodością, budową ciała lub osiągnięciami zewnętrznymi. Ale prawdziwa miłość przewyższa to wszystko. Anioły proszą cię, abyś spojrzał w głąb siebie. Szepczą: Nie musisz różnić się od tego, kim masz być, aby być kochanym. Jesteś już doskonały w sposobie, w jaki zostałeś stworzony i istnieje boskie połączenie, które łączy cię z tymi, którzy cię kochają, dzisiaj i zawsze. To przesłanie zawiera specjalne zaproszenie. Otwórz swoje serce, pozwól sobie uwierzyć, że jesteś godny bycia kochanym dokładnie takim, jakim jesteś, niezależnie od wieku i czasu, jaki mógł się w tobie zmienić. Prawdziwa miłość widzi coś więcej. Droga duszo, dzisiaj aniołowie chcą, abyś wiedziała, że istnieje głęboka i prawdziwa miłość skierowana ku tobie. Nie jest to byle jaka miłość, przelotna czy powierzchowna. Jest to miłość, która przekracza pozory, ograniczenia czasu i okoliczności życia. Aniołowie mówią: jesteś kochany dokładnie taki, jaki jesteś. Każdy szczegół twojej osoby, od śladów czasu na skórze po mądrość, którą nosisz w oczach, jest odzwierciedleniem twojego wyjątkowego piękna. Ktokolwiek cię kocha, widzi cię w sposób wykraczający poza to, co sobie wyobrażasz. Być może czułeś, że wraz z upływem czasu miłość w twoim życiu zmniejszyła się lub zmieniła. Ale anioły są tutaj, aby przypomnieć ci o czymś istotnym. Prawdziwa miłość nie zależy od wieku, budowy ciała czy osiągnięć materialnych. Jest połączony z twoją istotą, ze wspaniałą osobą, którą jesteś. Jest ktoś, kto nawet znając twoje niedoskonałości, decyduje się cię kochać. Miłość ta może pochodzić od kogoś, kto jest dzisiaj obecny w twoim życiu, lub może to być miłość duchowa od ukochanej osoby, która odeszła, ale po drugiej stronie nadal towarzyszy ci z uczuciem. Może to być nawet boska miłość, która otacza cię w każdej chwili. Ta miłość oznacza, że ten, kto cię kocha, akceptuje cię dokładnie takim, jakim jesteś. Bez względu na to, czego doświadczyłeś i jakich wyborów dokonałeś, ta miłość widzi w tobie światło. Twój uśmiech, twoje słowo, twój dotyk, wszystko, co robisz, ma wpływ, z którego możesz nawet nie zdawać sobie sprawy. Dla tych, którzy cię kochają, jesteś źródłem inspiracji i pocieszenia. Aniołowie proszą cię o uznanie własnej wartości. Ci, którzy naprawdę cię kochają, już to w tobie widzą, a teraz nadszedł czas, abyś ty też to zobaczył.
Kochaj każdą część siebie, bo jesteś boskim stworzeniem, doskonałym na swój sposób. Jest ktoś, kto kocha cię głęboko, nawet znając twój wiek, twoje lęki, wady i ślady, jakie pozostawił czas. Ta miłość nie jest uzależniona od tego, kim byłeś, ale raczej od tego, kim jesteś teraz. Co więcej, aniołowie chcą, abyś wiedział, że ta miłość jest tutaj, aby cię wzmocnić. To przypomnienie, że nigdy nie jesteś sam, że zawsze jest ktoś, kto ci kibicuje, życzy ci dobrze i idzie obok ciebie, nawet jeśli w ciszy. Pamiętaj, miłość nie jest czymś, co osłabnie z biegiem czasu. Dojrzewa, nabiera głębi i znaczenia. I tak jak miłość tych, którzy cię kochają, miłość aniołów do ciebie jest wieczna i niezachwiana. Teraz, gdy wiesz, że jest ktoś, kto cię głęboko kocha, anioły proszą cię, abyś pozostał otwarty. Mają jeszcze jedno ważne odkrycie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz miłość i życie. O jego istnieniu. Ale najpierw żądaj sobie pytanie. Czy czujesz wokół siebie tę energię miłości? Czy jesteś gotowy, aby odkryć, kim jest ta osoba lub obecność, która tak bardzo cię kocha? Anioły mówią, że często nie dostrzegamy miłości, która nas otacza, bo rozpraszają nas codzienne zmartwienia, wątpliwości czy poczucie niewystarczalności. Ale teraz chcą ci coś powiedzieć. Otwórz oczy swojego serca, bo czeka na ciebie niespodzianka. Weź teraz głęboki oddech. Poczuj obecność aniołów wokół siebie. Przygotowują cię na szczególne objawienie, coś, co mogą zrozumieć tylko ci, którzy są naprawdę połączeni z energią miłości. Teraz pomyśl o ludziach w swoim życiu. Kto był zawsze przy tobie, nawet gdy nie czułeś się najlepiej? Kto wspiera cię po cichu, może gestem, słowem, a może po prostu swoją obecnością? Aniołowie zaraz pokażą ci, kim jest ta osoba lub boska siła, która kocha cię bezwarunkowo. Proszą, abyście byli gotowi otworzyć swoje serce, ponieważ to objawienie nie jest tylko darem, jest to wezwanie, abyście całą duszą przyjęli tę miłość. Czy jesteś gotowy, aby dowiedzieć się więcej?
Ponieważ to, co nadejdzie później, będzie głębokie, przemieniające i może być przebudzeniem, którego teraz potrzebujesz. Anioły rozumieją, że podróż życia, ze wszystkimi jej zmianami i wyzwaniami, może przynieść chwilę, kiedy poczujemy się odłączeni. Łatwo uwierzyć, że wraz z upływem czasu nasza wartość maleje lub że prawdziwa miłość gaśnie. Ale anioły chcą Ci przypomnieć. Jesteś boskim, cennym i wyjątkowym dziełem, a miłość, która Ci się należy, nigdy się nie kończy. Być może w pewnym momencie zadałeś sobie pytanie. Czy jestem wystarczająco dobry? Czy pomimo moich wad i blizn nadal zasługuję na miłość? Te wątpliwości są zrozumiałe. Anioły wiedzą, że żyjemy w świecie, który często koncentruje się na wyglądzie, młodości i osiągnięciach zewnętrznych. Ale miłość, do której zobaczenia zapraszają cię anioły, wykracza daleko poza to. Nie jest związane stereotypami i warunkami. Widzi twoją duszę, twoją czystą i boską esencję. Wyobraź sobie połączenie tak głębokie, że czas i wiek nie mogą go wymazać. Dla tych, którzy naprawdę cię kochają, niezależnie od tego, czy jest to wyjątkowa osoba, zmarła ukochana osoba, czy sam wszechświat, każdy etap twojego życia jest odbiciem twojego piękna i mądrości. Anioły szepczą. Ci, którzy cię kochają, nie postrzegają cię przez pryzmat osądu lub krytyki. Ta miłość jest większa, jest czysta, jest wieczna. Tym kimś może być postać obecna w twoim życiu, która w milczeniu zaopiekuje się tobą, nie żądając niczego w zamian. Może to być ktoś z przeszłości, kto nadal darzy cię niezmierzonym uczuciem. Może to być też boska siła, jak miłość Boga lub same anioły, które nieustannie cię wspierają. Anioły proszą cię, abyś spojrzał na swoje blizny fizyczne i emocjonalne w nowy sposób. Nie są oznakami bólu, ale siły. Każda linia na twojej twarzy opowiada historię o odwadze, każde wspomnienie to rozdział w życiu przeżywanym intensywnie i celowo. Ci, którzy cię kochają, postrzegają te znaki jako część twojego wyjątkowego piękna. Ta miłość rozumie, że prawdziwe piękno nie tkwi w doskonałości, ale w autentyczności. W tej chwili aniołowie kierują do ciebie specjalne zaproszenie. Zaakceptuj fakt, że jesteś godny miłości.
Nie ma znaczenia, co się stało, co zostało utracone lub co się zmieniło. Miłość, która jest wasza, jest ponad tym wszystkim. Zaakceptuj to, kim jesteś dzisiaj. Kochaj każdą część siebie, nawet tę, którą trudno ci zaakceptować. Ktokolwiek cię kocha, już widzi w tobie to światło. Pozwól sobie być kochanym. Często odrzucamy miłość, bo czujemy, że na nią nie zasługujemy. Anioły mówią, że na to zasługujesz, to prawda, i że jest ktoś gotowy pokochać cię dokładnie takim, jakim jesteś. Jeśli czujesz, że jesteś sam lub że w twoim życiu nie ma już prawdziwej miłości, aniołowie chcą, abyś wiedział, że nigdy nie jesteś opuszczony. Boska miłość jest zawsze wokół ciebie, o każdym świcie, w każdej gwieździe na niebie, w każdym uderzeniu twojego serca. Ta miłość jest bezwarunkowa i mówi ci: jesteś kochany nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. Piękna, wyjątkowa i pełna światła dusza. Aniołowie proszą, abyście zaufali temu przesłaniu i pozwolili sobie poczuć miłość, która jest wokół was, na dużą i małą skalę. Miłość ta może wynikać z uśmiechu, cennych wspomnień lub poczucia spokoju, które odczuwasz w cichych chwilach. Droga duszo, anioły są tutaj nie tylko po to, aby przynieść ci pocieszenie, ale także poprowadzić cię w praktyce miłości zarówno w jej otrzymywaniu, jak i dzieleniu się nią. Wiedzą, że miłość to ścieżka przemiany i że małe kroki mogą otworzyć drzwi do wielkich zmian w twoim życiu. Aniołowie proszą, abyście już teraz zaczęli dostrzegać wokół siebie oznaki miłości. Czasem chodzi o najprostsze rzeczy. Nieoczekiwana wiadomość od kogoś, komu na tobie zależy. Chwila spokoju, kiedy czujesz, że wszystko będzie dobrze. Miły gest od osoby, która przechodzi przez twoją kamerę incho. Zamknij oczy na kilka sekund. Weź 3 głębokie oddechy. Wyobraź sobie otaczający cię krąg złotego światła. To jest energia miłości, którą przynoszą wam anioły. Niech zapadnie w wasze serce i wypełni każdy zakątek waszej duszy spokojem i wdzięcznością. Aniołowie mówią, że aby w pełni otrzymać miłość, trzeba zacząć od miłości własnej. Zachęcają do refleksji.
Jakie cechy w sobie podziwiasz? Jakie momenty w Twoim życiu przyniosły Ci dumę i satysfakcję? Weź kartkę i napisz: kocham siebie, bo i uzupełnij zdanie przynajmniej 5 powodami. Nie musi to być nic wielkiego, nawet najmniejsze rzeczy są ważne. To ćwiczenie wzmacnia Twoje połączenie z Twoją wyjątkową wartością. Aniołowie proszą Cię, abyś rozpoznał i docenił tych, którzy Cię kochają. Czasami osoba, która nas kocha, jest tuż przed nami, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy, ponieważ rozpraszają nas zmartwienia lub ponieważ nie wierzymy, że zasługujemy na tę miłość. Spróbuj dzisiaj skontaktować się z kimś, o kim wiesz, że się o ciebie troszczy. Może to być przyjaciel, krewny lub ktoś wyjątkowy. Napisz, zadzwoń lub po prostu powiedz: dziękuję, że jesteś w moim życiu. Jeśli czujesz, że jesteś sam, anioły proszą cię o połączenie się z boską miłością. Jest dla ciebie dostępny w każdej chwili, jeśli tylko zaprosisz go do swojego życia. Przed pójściem spać odmów krótką modlitwę lub medytację. Mówić. Anioły, otwieram swoje serce, aby poczuć boską miłość. Napełnij mnie pokojem, ufnością i pewnością, że jestem głęboko kochany. Aniołowie sugerują, abyś używał afirmacji, aby przyciągnąć i rozpoznać miłość w swoim życiu. Powtarzanie pozytywnych słów pomaga przenieść Twoją energię i stworzyć przestrzeń dla większej miłości. Powtórz na głos lub napisz: Jestem godzien miłości pod każdą postacią. Jestem głęboko kochany i ceniony. Boska miłość prowadzi mnie i podtrzymuje każdego dnia. Pamiętaj, że miłość to przepływ, im częściej się nią dzielisz, tym częściej do ciebie wraca. Aniołowie zachęcają cię do szerzenia gestów dobroci i współczucia, nawet w małych rzeczach. Teraz, gdy masz już te narzędzia, poczuj inspirację do działania. Wpisz 111 w komentarzach, aby potwierdzić, że jesteś gotowy na otrzymywanie i dzielenie się miłością w swoim życiu. Droga duszo, gdy to przesłanie dobiega końca, aniołowie proszą, abyś zachowała w swoim sercu pewność, że jesteś kochana głęboko i bezwarunkowo. Miłość ta nie jest ograniczona czasem, wyglądem czy okolicznościami życiowymi.
On jest wieczny, czysty i autentyczny. Pamiętaj, jest ktoś, kto widzi cię takim, jakim naprawdę jesteś, wyjątkową duszą, z pięknem i światłem, którego żadna zewnętrzna zmiana nie jest w stanie wymazać. Miłość ta może pochodzić od kogoś wyjątkowego, ukochanej osoby, która odeszła, a nawet od boskiej miłości, która nieustannie do ciebie płynie. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że ta miłość jest siłą, która cię podtrzymuje. W chwilach zwątpienia będzie przy tobie, aby przypomnieć ci, że nigdy nie jesteś sam. Kiedy świat wydaje się zimny lub obojętny, wiedz, że miłość aniołów i boskości jest ciepłem, które cię otacza. Aniołowie proszą cię, abyś kultywował w swoim życiu wdzięczność za tę miłość. Im bardziej rozpoznajesz i celebrujesz miłość, która istnieje wokół ciebie, tym bardziej ona rośnie i objawia się w nieoczekiwany i cudowny sposób. Co więcej, mówią, że nadchodzą wielkie błogosławieństwa. Wszystko, co musisz zrobić, to mieć otwarte serce i zaufać boskiemu procesowi. Jesteście kochani dzisiaj, jutro i zawsze. Ta miłość jest podstawą wszystkiego, czym jesteś i wszystkiego, co ma nadejść. Przed zakończeniem zatrzymaj się i weź głęboki oddech. Poczuj energię pokoju, nadziei i miłości, którą aniołowie wysyłają teraz w Twoją stronę. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, to dlatego, że została przygotowana specjalnie dla Ciebie. Anioły działają poprzez miłość i więź, a teraz masz okazję szerzyć to światło wśród innych, którzy również potrzebują poczuć to boskie uczucie. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, przekaż superpodziękowanie o wartości do $20 amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej szerzyć miłość i pozytywność. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.